Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejny odcinek na temat drukarki Voron V zero. Jak widzicie, tutaj już jest sporo rzeczy zrobionych. Powiem tak, w tajemnicy, drukarka już działa. Ale dzisiaj zatrzymuję, zatrzymuję się tylko na elektryce, elektronice. Nie będę tutaj nawet tego uruchamiał, ale będzie sporo informacji ciekawych. Warto posłuchać, co będę miał do powiedzenia. Nie będzie też pokazanej pracy, ponieważ tutaj te przeprowadzanie przewodów czy lutowanie to nie jest jakieś bardzo ciekawe, a więcej czasu zajęło mi rozmieszczanie i planowanie tych elementów, czy mocowanie, ale to też, mówię, nie jest jakoś bardzo ciekawe. Jednakże o czym będzie ten film? O tym, że warto tutaj zwrócić uwagę na kilka szczegółów. Posłuchacie, zobaczycie. Dobra, zaczynamy w takim razie od góry. Karetka zamocowana, wychodzą nam tutaj te przewody. Poczekajcie, tutaj będzie w tej kamerze jeszcze widać. O, proszę bardzo. I na co od razu warto zwrócić uwagę? Hmm, no to powiem tak jeszcze. Chyba w ogóle, nie tylko w tym miejscu, tylko w całej drukarce. Bardzo, bardzo, bardzo istotną sprawą będzie poprowadzenie odpowiednich przewodów. Pamiętajcie, że te drukarki ruszają się bardzo, czy karetki ruszają się bardzo szybko. Za chwilę będzie tutaj zabudowana komora, podwyższona temperatura i uwierzcie mi, że dobór przewodów ma tutaj znaczenie. Jeśli chodzi o samą karetkę, to tutaj mamy trzy wiatraki, mamy hotend, mamy termistor do, do hotendu i mamy mikrostyk. I tak naprawdę część z tych przewodów, które tutaj jest użyta, są to przewody, które były od tego urządzenia, a resztę dopiero jakby do, dolutowałem, czy też dołączyłem. I dlaczego mówię, że to jest tak kluczowe? Ponieważ hmm, no dobra, kolejna opowieść. Ponieważ popsuł mi się mój Voron V dwa dwa. Przegięcie. W takim miejscu, że po prostu aż chyba gorszego miejsca nie ma. Właśnie tuż przy karetce jest gdzieś, e, sprawdziłem, jest gdzieś problem z jednym przewodem. Przegięcie takie, że to jest praca, słuchajcie, to jest tylko jeden przewód niby, ale żeby wymienić ten przewód, pokażę wam to miejsce, to jest po prostu roboty na, no, no nie wiem, no kilka godzin, żeby to wszystko rozebrać i żeby wrócić do dawnej postaci. Więc ostrzegam, dobór przewodów ma tutaj kluczowe znaczenie. Jeśli nie chcecie się narobić tak jak ja, chociaż wydawało mi się, że ja użyłem tam e, dobrych przewodów, chociaż ten czarny był, jak później sprawdziłem, był trochę jakiś taki e, sztywny, więc nie wiem, czy właśnie tego jednego przewodu nie użyłem złego. Dobra, wracamy do V, V, V zero, czyli karetka, prowadzimy te wszystkie przewody i tutaj docięcie tej rur, rur, rurki prowadzącej filament między chyba dwieście osiemdziesiąt a trzysta dwadzieścia milimetrów jest na razie troszeczkę dłuższe. I jak widzicie, mam tutaj na razie pospinane to tylko e, tak, żeby tworzyło to jedną całość i to wszystko. Idziemy do tyłu. Idziemy do tyłu. Eee, czekajcie, jak to wam pokazać. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Idziemy do tyłu, ale w kamerze z góry będzie to widoczne. Dobra. O właśnie. No i tutaj mamy już te przewody idące, cała, cała, cała ta wiązka idzie na dół. Tutaj mamy taki, no, dukt kablowy powiedzmy. Oczywiście te przewody na razie są luzem, tylko pospinane, żeby z lekkim zapasem jeszcze, a kiedy jeszcze tutaj kilka przewodów wymienię, wtedy to będzie dopiero poprowadzone w oplocie. Dodałem też, słuchajcie, tutaj w tym miejscu radiator do tego malutkiego silnika, takiego naleśnika. Ten silnik faktycznie grzeje się dosyć mocno. Oczywiście te silniki mogą pracować w tych temperaturach, więc tutaj się nic nie stanie, ale muszę pamiętać o tym jeszcze, że na razie jest to otwarte. Tutaj przyjdzie, nie, tutaj nie mam tej płyty, ale przyjdzie tutaj płyta, która to zamknie. No i wtedy wiadomo, że temperatura będzie się zwiększała jeszcze. Mamy tutaj malinę Raspberry Pi w wersji trzy B. To naprawdę wystarczy. Nic więcej nie trzeba. Oczywiście można sobie zainwestować i postawić czwórkę, ale na tej malinie wszystko śmiga. Oczywiście ma Wi-Fi, więc jest ok. <clears throat> Sorry, jest ok. Tutaj wychodzi resztka filamentu. I dobra, idziemy na dół pod spód. No i tam już jest naprawdę spory mes. No, tutaj będę miał już problem, żeby to obrócić dokładnie, bo tam będzie się opierać na tej rurce. To może przytrzymam to w ten sposób. No i cóż tu mamy? Tutaj jest przewód zasilania, mamy zasilacz też taki, e, zasilacz jest Meanwell, na tyle porządny, że jest po pierwsze cieniutki, po drugie nie ma wentylatora, więc nie będzie tutaj nam hałasowało to wszystko. Tutaj, tutaj mamy e, S S R, tak? I z tym również Wam podpowiem, że e, ja użyłem takiego, który jest sugerowany w B O M.
i nie jest to dokładnie tam opisane. Generalnie do S S R-a idą dwa przewody wyjściowe i dwa, powiedzmy, na wyjściu, które jest sterowane, a tutaj jest troszeczkę inaczej, ponieważ są trzy przewody na wejściu i trzeba troszeczkę pokombinować, żeby to podłączyć. Jeśli ktoś będzie chciał, to chyba że najwyżej zrobię zdjęcie, jak to jest podłączone. Znalazłem jeden chyba taki malutki schemat na Discordzie, po czym okazało się, że wyjścia pinów na, na płycie głównej były inne, słuchajcie. I ja to podłączyłem, a później dopiero sprawdziłem, że kurde, jednak to jest inaczej. No więc dobra, jest to poprawione i w-, działa poprawnie. A to była chyba jedyna część, która... Mm, właśnie, bo tutaj jakby niegrzan-, miałem niegrzany stół i, i tutaj jakby drukarka mi oczywiście to zwróciła od razu uwagę na to, więc doszedłem do tego i jest już w porządku. Co tutaj dalej? Wszystkie przewody widzicie tutaj do silników, e, to jest ok. Tutaj mamy jeszcze, e, tak, tutaj jest z dwunastu czy z dwunastu na dwadzieścia cztery, z dwunastu do dwudziestu czterech voltów na pięć voltów dziesięć amper i to będzie służyło do zasilania właśnie Raspberry Pi. E, dobra, poczekajcie. I co jeszcze? Aha, no i jeszcze. I jeszcze wyświetlacz. Wyświetlacz jest taki. E, widzicie, jak jest na razie wpięty. Wpięty jest tutaj w piny w, w płycie głównej. Oczywiście później mogę zrobić to na jakiejś tam wiązce, ale generalnie chciałem sprawdzić, czy ten wyświetlacz będzie działał. Chociaż nie wiem, słuchajcie, czy może o wyświetlaczu na przykład, bo jest jeszcze inny wyświetlacz, dużo mniejszy, czy może o wyświetlaczu nie zrobię osobnego filmu, jak tamten podłączę, będzie działał, to wtedy pokażę Wam krok po kroku, jak się do tego zabrać. Przy tym wyświetlaczu naprawdę mm, minimalne zmiany w konfiguracji w Klipperze i to wszystko. Generalnie Klipper to jest po prostu, słuchajcie, potęga i tutaj faktycznie można no, niesamowite rzeczy robić, więc polecam tym, którzy się chcą tym zająć, to, to faktycznie to jest dobre rozwiązanie. I to wydaje mi się, że całość, bo tutaj naprawdę więcej nic nie ma z elektroniki, czy no, z elektryki, elektroniki. Troszeczkę tych przewodów jest, więc Ja jednak się chyba pokuszę i zrobię tutaj mały remament jeszcze, bo widzicie, po pierwsze tych przewodów jest troszeczkę więcej, więc mogę to oczywiście poskracać. Jest trochę babrania się z tymi wszystkimi wtyczkami, no bo tam trzeba pozarabiać przewody, trzeba je poosadzać w tych mikrozłączach. No, jest zabawy tak na powiedzmy jeden dzień cały, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Dobra. Odkładam to, odkładam to. Także słuchajcie, na dzisiaj w takim razie to będzie wszystko. Widzimy się już niedługo. No jeśli będzie potrzeba, chociaż wydaje mi się, że o programowaniu, chyba że hmm, tak się zastanawiam po prostu, czy, czy, czy będzie odcinek o samym oprogramowaniu, ponieważ kiedy ja jeszcze budowałem ten dwa dwa model przed, kurczę, dwoma laty bodajże, czy, czy nawet więcej, wtedy było to powiedzmy bardziej skomplikowane. A w tym momencie ten image systemu, to wszystko praktycznie jest do dostania, jest bardzo dobrze wszystko opisane. No co prawda po angielsku, chyba nie ma, nie ma takiego opisu po polsku, ale krok po kroku jak to zrobić i po zainstalowaniu systemu to naprawdę wszystko śmiga. Dobra, kończę, nie przedłużam. Zapraszam oczywiście na polską grupę Discord. Tam jest coraz więcej osób, kolejne osoby zaczynają budowę swoich Voronów. Ja, ja się cieszę, że odpalone, uruchomione, już sprawdzony pierwszy wydruk. To już wszystko zobaczycie niedługo. Dzięki i do zobaczenia. Myślę, że za kilka dni kolejny film. Postaram się, żeby tego było coraz więcej. Na razie, cześć.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil.